Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Jakże piękne zmiany na ziemi zachodzą, a ludzkie duchy zawodzą. Wszystko dookoła się przemienia w sile Pana Stworzyciela promienia, otrzymawszy nowe siły i szybko nabiera rozmachu. To, co ludzie myślą, mówią i czynią, natychmiast obecnie się przejawia w skutku zwrotnym. Siła Pana Stworzyciela promienia oddziałuje coraz mocniej, co pozwala przejawiać się zgodnie z prawem Pana wszystkiemu, co kiedyś potrzebowało lat wielu lub stuleci. Karta win ludzkiego ducha ma być czysta z całego bytu. Zginie lub wyzwolony stanie u bramy nowego Królestwa Tysiącletniego. Wszystko, co złe od niego pochodzi, samo siebie uszkodzi pod wpływem siły światła. Bez chcenia byliście ludzie, aby dobrowolnie słuchać woli oraz miłości i prawdy Pana, to teraz zmuszają was do tego powstałe okoliczności. Wszystko to, co was dzisiaj spotyka, to ożywiony i przyspieszony obraz waszego całego bytu. Albo się uniesiecie w oczyszczeniu wraz z całą ziemią, albo wszystko, co wytworzyliście, uwolnione was przygniecie. Po szczegóły odsyłam do Wielkiej Księgi Objawień i Objawień Woli Bożej, które jasno wszystkie procesy przedstawiają. Dziś może się jeszcze ten ludzki duch przebywający na ziemi uratować, który umiłował sobie prawa Pana Stworzyciela i w miłości duchowej z całej siły na poziom duchowo istotny dąży, aby poprzez przeżycia osobiste wyzwolić się od ciemności, od ciężaru swoich skutków zwrotnych i zdobyć poznanie woli Pana, która wymaga przestrzegania żywego prawa. Obiecano ze światła powstanie obrazu poziomu duchowo istotnego na ziemi na okres tysiąca lat. I gdy dobiegnie proces oczyszczenia ziemi, staną przed jego bramami oczyszczone ludzkie duchy, które podporządkują się żelaznej woli Pana. Będą miały możliwość Królestwo Szczęścia na ziemi budować i jak wytrwają, to być może uda im się to.
Przemierzam kraj ojczysty. Docieram do tęskniących do prawdy, do miłości Pana ludzi. Często chorzy i zagubieni w szponach ciemności tkwią. Lecz chcenie wzlotu u nich w duchu się jeszcze żarzy. I to wystarczy, aby wyzwolić ich z ciemności, obudzić ich z martwych duchowo. I tak ożywieni, z dawką nowej siły, mogą czynem swojej woli rozpocząć wzlot. Chcącym i poważnie poszukującym prawdy pomagam. Daję siłę do wzlotu. Wskazuję słowem drogę. Robię to, co kiedyś dawno temu na tej ziemi. Czy ulegniecie złu, czy pokochacie światło, to już wasza indywidualna decyzja. Rozglądajcie się uważnie za znakami, objawieniami ze światła, wypatrujcie Ismanów i moich uczni. Oni do bramy otwartej do miłości i prawdy drogę wam pokażą. Idźcie po niej i to szybko. Wahanie z waszej strony może okazać się dla was zgubą. Chciałby się uratować wszystkich, ale czy wy chcecie? Czy chwycicie się z całej swojej siły słowa prawdy? Od tysiącleci bez posłuchu. To czy teraz posłuchacie? Wybierajcie. Bez dyskusji z wami będzie. Cierpienia, które obecnie na was spadają, a spadną jeszcze większe, pomogą wam wybrać. Zatrząsą wami mocno. Czy odkryjecie w tym wszystkim przejaw woli Pana i wyciągniecie właściwe wnioski, to już obecnie wasza troska. Czas robić porządki. I tu natura was wspiera skutecznie. Bez robienia tych porządków od wielu wieków jesteście. To ich siła was przerazi. Woda, ziemia, ogień i powietrze czyści ziemię od wszelkiego plugastwa skutecznie. Dom wasz ziemia ma być czysta. I to bez wpływu ziemskich ludzi rozumu. A ludzkie duchy chętnie i gorliwie Panu służą. W zamian radość, szczęście, zdrowie i życie duchowe. Tak będzie dla wszystkich, którzy wiedzą, co znaczy słowo życie.